Rosja podjęła decyzję o wycofaniu się z projektu I S S po dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Ogłosił to niedawno nowy prezes Roskosmosu Jurij Borysow podczas pierwszego spotkania z Władimirem Putinem. Jak nie trudno jest się domyśleć, decyzja ta ma związek z trwającą obecnie wojną na Ukrainie. Rosjanin ogłosił, że Federacja Rosyjska wywiąże się ze wszystkich zobowiązań wobec partnerów, ale decyzja i wycofanie się ze stacji są już pewne. Warto przypomnieć, że I S S zaczęła powstawać jeszcze dwadzieścia lat temu. Obecnie pracuje tam sześćdziesiąta szósta ekspedycja. Początkowo stacja miała być użytkowana tylko do dwa tysiące piętnastego roku, a potem termin przedłużono do dwa tysiące dwudziestego, a obecnie przewiduje się, iż zakończy ona funkcjonowanie w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Choć już pojawiły się plany, aby obsługiwać I S S do dwa tysiące trzydziestego. Rosja planuje pójście drogą chińską i stworzenie własnej stacji.